Historia zespołu Sorcerer. Początki Sorcerer sięgają kwietnia roku dwa tysiące drugiego, kiedy to bogowie Stalowego Królestwa sprawili, iż doszło do spotkania grających razem w mało znaczącym zespole Kelthuza i Krystiana z tajemniczym gitarzystą Strzelcem. Jakie wrażenie wywarło to spotkanie, niech ukażą słowa Kelthuza. Jak tylko poznałem Strzelca, wiedziałem, że chcę z tym człowiekiem grać prawdziwy metal, taki jakim go stworzyli bogowie. Niestety, Strzelec nie był zbyt skory do wiązania się z ówczesnym zespołem Kelthuza i Krystiana i musiało upłynąć trochę czasu, nim ci dwaj zrozumieli, iż w metalu nie może być kompromisów i że należy stworzyć całkiem nowy, świeży i czysto metalowy hufiec zniszczenia. Powzięcie tej decyzji zapadło podczas pierwszej edycji Dragon Metal Fest w Chorzowie dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące drugiego roku, kiedy to ponownie spotkało się trzech metalowych braci. Istotny jest również fakt, iż podczas tego festiwalu doszło do poznania Łukasza, którego los był w rękach stalowych bogów już dawno ustalony. Łukasz niebawem został wokalistą nowo powstałej hordy. Pierwsze próby rozpoczęły się z początkiem września dwa tysiące drugiego roku w składzie Strzelec gitara, Kelthuz bas, Krystian perkusja w małej klimatycznej sali prób na strychu Krystiana. Już od pierwszych dźwięków kapela zgrywała się tak doskonale, iż tknęło to w ich duszę całkiem spotęgowaną siłę. Krzesane niczym płomień, riffy Strzelca szybko zmieniły się w utwory i tak powstały dwa potężne eposy Sorcerer: metalowa husaria i Heavy Metal Riders. Granie coraz bardziej zbliżało członków kapeli do siebie. Czuć było czysty entuzjazm i radość stworzenia tej elitarnej sztuki. Brakowało jednakże dwóch elementów, drugiego gitarzysty i wokalisty. Po dwóch miesiącach bezowocnych poszukiwań członkowie Sorcerer przypomnieli sobie, iż znają wszak Łukasza, który miał okazję zaprezentować swoje możliwości wokalne podczas drugiego zlotu fanów manowar w Krakowie, październik dwa tysiące drugiego roku. Mało co wówczas ktokolwiek pamiętał, dlatego pomysł na zrekrutowanie mocarnego Łukasza pojawił się z lekkim opóźnieniem. Z początkiem listopada również Kelthuz wzbogacił swój ekwipunek, stając się posiadaczem jakże istotnego elementu, potężnego pieca basowego, dzięki któremu to jego bas zyskał całkiem nowy wymiar brzmienia.
W czteroosobowym składzie, jeszcze bez nazwy, kapela wkroczyła na zupełnie nową ścieżkę twórczości. Przez kolejne trzy miesiące dopracowywane były już istniejące utwory oraz tworzone nowe. Brave from the North, oryginalnie zwący się Hąśnik z Jomsborga, Warrior's Heart, pierwotnie Serce Wojownika oraz słowiański epos Ogień Zniszczenia. Pomimo wytężonej pracy wszystkich muzyków wiedziano, iż do szczęścia brakuje jednego, drugiego gitarzysty. Żaden znany gitarzysta nie rokował nadziei na stały element zespołu. Potrzebny był ktoś bardzo sprawny technicznie, twórczy i w pełni oddany szlachetnej idei prawdziwego metalu. Bogowie stali zainterweniowali ponownie. Tym kimś okazał się być Seru, dotychczas przewodzący dwuosobowej hordzie For Skinless. Od zawsze marzył, by grać true fucking metal z prawdziwymi rzeźnikami. I wówczas, z początkiem lutego dwa tysiące trzeciego roku, jego marzenie spełniło się z nawiązką. Ta transfuzja świeżej krwi dobrze zrobiła Sorcerer. Dzięki wykrystalizowaniu się stałego składu twórczych muzyków, dla których metal to prawdziwa religia, zespół mógł zacząć myśleć o graniu koncertów. W międzyczasie Seru momentalnie przyswoił wszystkie utwory, dodając bardzo znaczące elementy doń, co tylko spotęgowało zawartość czystej mocy w repertuarze Sorcerer. Wtedy to nadeszła wiadomość, iż jest możliwość supportowania zespołu Chainsaw na koncercie mającym się odbyć za dwa miesiące. To w sposób natychmiastowy wyzwoliło w wojownikach nowe popędy twórcze, pozwalające się w całości skupić na udoskonalaniu machiny bitewnej, jaką miała zaprezentować kapela na żywo. Istniał jeszcze problem nazwy, a raczej jej braku. Cóż, zabawny to fakt, iż zespół, który po pół roku istnienia posiadał już tak wykrystalizowane brzmienie i pięć gotowych utworów, nie był w stanie wymyślić przez ten czas nazwy. Koniec końców, po miesiącu wytężonej pracy umysłowej i odrzuceniu stu nazw zaproponowanych przez Kelthuza, tej mężnej formacji nadano imię Sorcerer. Czasu do debiutanckiego występu było wystarczająco dużo, by przygotować jeszcze jeden autorski utwór, Slave from Beyond the Grave, i jeden cover, którego nieznajomość jest oznaką totalnego spedalenia. Tak uzbrojona horda mogła swobodnie sprostać każdemu wyzwaniu rzuconemu przez inne, udające tak zwane gwiazdy kapele. Jako że organizatorem koncertu Chainsaw okazał się być Strzelec, postawiona przed nim została wielka odpowiedzialność. Impreza zaplanowana została na trzeciego maja w klubie Semafor w rodzinnym mieście Strzelca, Skarżysku Kamiennej, gdzie produkowane są supernowoczesne rakiety Ziemia-Powietrze na potrzeby przyszłej wojny o supremację.
Oprócz Sorcerer i Chainsaw zagrać miały również Skarżyska Elizabeth, thrash metal i szydłowieckie monstrum czystego zniszczenia Belfegor. Z powodów finansowych inne kapele, między innymi krakowski Mayhayron, niestety musiano przeprosić i odmówić im występu, jakoś wynajęcie nagłośnienia okazało się niebotycznie drogie, zupełnie nieadekwatne do osiągniętych rezultatów brzmieniowych. Nauczka na przyszłość. Ostatecznie Heavy Metal Night udał się jako impreza, natomiast debiutancki występ Sorcerer był wyjątkowo udany, pomimo wad w nagłośnieniu. Ryff otwierający husarię rozdarł ciszę i rozpoczęła się rzeźnia, przy której każdy prawdziwy fan metalu dawał z siebie wszystko. Również wszystko dał z siebie Sorcerer, co uwiecznione zostało na zdjęciach. Istotnym faktem jest to, iż dotychczas doświadczenie koncertowe mieli tylko Christian i Kelthuz, jednak pomimo tego reszta zespołu zagrała równie profesjonalnie. Zaiste bogowie czuwali nad swymi synami, jako iż obsługujący perkusję Christian zupełnie nie słyszał reszty zespołu, grał z pamięci, a jednak obyło się bez żadnej wpadki czy rytmicznego potknięcia. Zaprawdę, ta noc była nocą Sorcerer. Po koncercie wojownicy hordy oddali należną cześć bogom stali, racząc się kultowym już miodem piastowskim. Co wydarzyło się później, to wciąż wymaga ustalenia. Heavy Metal Night obecnością swą zaszczycili metalowi bracia z Krakowa, w tym Labiel, Elvis i Gajdek, którzy po występie Sorcerer postanowili zaprosić kapelę na Raise Your Fest, mającym się odbyć w ich rodzinnym mieście dokładnie za tydzień, a więc dziesiątego maja. Sorcerer miałby grać obok takich sław jak Rapid Fire, rzeczony Mayhayron oraz Under Forge. Umotywowani sukcesem debiutu Sorcerer przyjęli zaproszenie. Wyprawa do Krakowa była swoistym piekłem, jako iż pięcioosobowy skład musiał wpakować się z gitarami i perkusją do małego dwudrzwiowego Audi, będącego w zasadzie już dwudziestosiedmioletnim zabytkiem motoryzacji. Jednak hart ducha i niezwykła odporność psychiczna drużyny pozwoliły jej dojechać na miejsce w stanie względnego spokoju. Na miejscu dowiedziano się, iż Sorcerer gra jako ostatni, a więc gdzieś tak około północy. Cóż, czas pozostały do wyjścia na scenę został zagospodarowany przez degustację lokalnego browaru w ilościach znacznych, spacer po rynku i śpiewanie pieśni zwycięstwa ku przerażeniu miejscowych bałwochwalców krzyża. Czas dłużył się niesamowicie mimo wszystko, a wśród wojów narastały oznaki zmęczenia. Interesującym akcentem było zastąpienie knajpianego bramkarza przez znanych z ekstremalnych zachowań Keltuza i Sera. Nie dość, że dzięki temu wpadło im trochę grosza, to jeszcze dowiedzieli się, iż krąży legenda o mającej zagrać tego wieczoru na Raise Your Fest, cytuję, Black death metalowej niespodziance z Kielc. Czyżby przyczyną powstania tej legendy były jenoliczne skóry z ćwiekami noszone przez członków Sorcerer? W każdym razie już dobrze po północy kapela weszła na scenę. Nie obyło się bez znacznej regulacji brzmienia, ale uwinięto się z tym w mniej niż dziesięć minut, czego nie można było powiedzieć, gdy ustawiały się inne kapele. Jak zawsze na pierwszym planie wypasiony, gromowładny bas Kelthuza i potężny, będący znakiem rozpoznawczym werbel Krystiana. Możliwość indywidualnego ustawienia sprawiła, iż nareszcie słychać było obie gitary tak jak należy, co ucieszyło Sera, zawsze martwiącego się o wyraziste brzmienie swego topora. Pomimo zmęczenia, trzydziestominutowy set zabrzmiał nie gorzej niż przed tygodniem, a biorąc pod uwagę sromotnie małą ilość miejsca na scenie, ekstremalne zachowanie się muzyków było godne uznania. Na koniec koncertu na scenę zostali zaproszeni z publiczności Labiel i Guru, by wykonać wraz z Krystianem i Kelthuzem cover Manowar Black Wind, Fire and Steel. Na tę okazję Kelthuz pożyczył przester od Repulsora i ustawił bas w pozycji pod szyję, sięgając również po piórko. Labiel zagrał na gitarze dzięki uprzejmości strzelca, a Guru chwycił za mikrofon i rozpoczął się chaos. Jako iż utwór nie był zupełnie przećwiczony, to co usłyszeli zebrani przed sceną ludzie było czystą improwizacją i totalnym spustoszeniem. Na szczęście nie trwało długo. Tak też zakończył się drugi koncert Sorcerer. To, co spotkało dzielnych wojów zaraz potem, zasługuje na odrębny rozdział. Od tamtej pory kapela konstruuje nowe utwory, ćwiczy stare i planuje rychłe nagranie dema, jak również zagranie paru występów w rodzinnym mieście. Przyszłość pokaże, czy magia metalu znów zapanuje nad ziemią żelaza.